Poznajcie Tediego! Dzisiaj pokażemy Wam kąpiel tego słodziaczka. Zaczynamy oczywiście od obcięcia pazurków, a następnie przechodzimy do czyszczenia uszek. Pozbywamy się włosa z kanału słuchowego, a następnie dokładnie myjemy uszka specjalnym płynem. Po tych etapach przechodzimy do kąpieli, a Teddy sam wskakuje do wanny. Podczas pierwszego mycia używamy szamponu oczyszczającego. Dokładnie rozprowadzamy go po całej sierści, tak aby futerko było idealnie umyte. Jako drugiego szamponu użyliśmy nawilżającego. Teddy chodzi do nas regularnie co około miesiąc, natomiast kąpany jest tylko w salonie, a więc zależy nam na dobrym nawilżeniu jego sierści. Pod koniec pielęgnacji użyliśmy odżywki nawilżającej, która rozcieńczona jest z wodą. Zostawiliśmy ją na kilka chwil i spłukaliśmy. Teddy gotowy jest do dalszych etapów pielęgnacji.